Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj u mnie gościni Agnieszka Zapart, która jest psychoterapeutką i autorką profilu na Instagramie, na który serdecznie Was zapraszam i który bardzo, bardzo Wam polecam.
Obrazkoterapia.
A będziemy dzisiaj rozmawiały o wysokiej wrażliwości i tym, czym ona się różni od wrażliwości emocjonalnej i w ogóle od innych rzeczy. Bardzo się cieszę, że wreszcie na moim kanale pojawia się psychoterapeutka, czyli osoba, która się zna na temacie, no bo dotąd opowiadałam Wam w moich filmach o psychoterapii, o moim własnym doświadczeniu psychoterapii. Widziałaś kiedyś moje filmy o psychoterapii?
Mhm. Tak, chyba jeden albo dwa na pewno widziałam.
O, to jest... A masz wrażenie, że teraz jest moda na wysoką wrażliwość? Że w ogóle jest coś takiego jak moda na wysoką wrażliwość?
O Jezu, wiesz co, ja strasznie nie lubię sformułowania moda, bo moda robi coś takiego, że no właśnie, nie, że to jest takie, wiesz, modne, fancy i odbiera temu, mam wrażenie, jakąś taką powagę, a tak naprawdę no, temat jest kwestią ważną i poważną, kiedy my w ogóle zaczynamy rozmawiać o wrażliwości jako takiej, nie? Jakby pokazywać, że no, ludzie mają wrażliwość i to różną wrażliwość na to, jak przeżywają świat, jak go doświadczają.
Okej.
Mhm.
A w takim razie, jak Ty byś określiła, czym jest w ogóle wrażliwość?
Na takim absolutnie podstawowym poziomie jest to nasz sposób reagowania na bodźce i z otoczenia, i z naszego wnętrza, bo nie zapominajmy, że to nie jest tak, że my reagujemy tylko na świat, ale też mamy całe to nasze czucie wewnętrzne, nie? Tak zwane tą propriocepcję, też czucie w przestrzeni. I my możemy bardzo różnie tego doświadczać, jakby na różnym poziomie. O, trochę tak, jeżeli rozmawiamy o wrażliwości, no to wrażliwość jest swego rodzaju spektrum. To nie jest tak, że to są jasno, nie wiem, podzielone jakieś takie grupy, bo jeśli rozmawiamy o wysokiej wrażliwości, nie, no to właśnie tak jak mówisz, jest moda, nie taka, że osoby są, nie wiem, wysoko wrażliwe i potem jest cała reszta świata, <laughs> tak?
Tak. Tak, sekta wysokiej wrażliwości, zapraszamy.
Tak, dokładnie tak. Nie słuchajcie, że wiecie, wysoka, właśnie dokładnie, nie? Że to jest jakaś sekta, a zapominamy o tym, że wrażliwość jest czymś, co ma każdy człowiek. Jakąś wrażliwość, tak?
Jak Ty byś określiła tę różnicę?
Mniejszą.
No właśnie, czym jest wysoka wrażliwość, a czym jest wrażliwość emocjonalna?
Słuchajcie, no na takim absolutnie podstawowym poziomie to jest tak naprawdę o tym, w jaki sposób my rejestrujemy bodźce, które docierają do naszego mózgu. Czy to z zewnątrz ciała, czy z tego, co przychodzi z otoczenia i jak my na to reagujemy. Ponieważ nasz układ nerwowy jest tak skonstruowany, że no, przetwarza określoną, jest jakby w stanie przepuszczać określoną ilość informacji, mniejszą, większą. I w tym momencie no, wrażliwość jest dokładnie o tym, jak my doświadczamy świata, jak my doświadczamy siebie. W związku z tym ona zawsze jakaś jest.
Okej.
Mniejsza, większa, średnia, nie? Dlatego to jest spektrum, czyli trochę tak jakbyśmy sobie wyobrazili odcinek, nie? Że tu na przykład jest niski poziom doświadczania bodźców, tu jest wysoki i każdy z nas jest gdzieś na tej linii.
Nie?
To jest ciekawe, co mówisz, dlatego że w książce Wysoka wrażliwość Elaine Aron jest wręcz tak napisane, że wysoka wrażliwość to nie jest taka bardziej intensywna wrażliwość, tylko to jest inny rodzaj wrażliwości.
Aron. Mhm.
Nie do końca się tutaj z tym zgodzisz.
Wiesz co, ja w ogóle mam tak, że jak Aron, myśmy o tym mówiły, nie, że Aron robi trochę taki podział, nie, robi się ta sekta wysokiej wrażliwości i cała reszta świata, tak, że to są my, oni. Ja mam raczej takie poczucie, że przez to, że osoby tak zwane wysoko wrażliwe mają sposób doświadczania, bo jakby z ich sposobu doświadczania siebie i świata wynika to, że na przykład doświadczają więcej rzeczy, zauważają więcej rzeczy, są większej ilości rzeczy świadome, bo po prostu są w stanie przetworzyć więcej informacji na ten temat. To trochę tak, jakby być w stanie więcej na przykład zauważyć.
Czyli ogólnie wysoka wrażliwość istnieje.
No tak. To wiesz, to jest trochę tak, jakbyśmy rozmawiali o jakiejkolwiek cesze, którą mają ludzie, która jest związana z naszą biologią, z tym, bo wysoka wrażliwość jest związana z tym, jak funkcjonuje nasz układ nerwowy. Każdy z nas ma jakiś układ nerwowy i ten układ nerwowy ma różne cechy i każdy z nas ma jakiś poziom tych cech, nie? Różnimy się temperamentem, na przykład, nie wiem, sposobem już potem na przykład przetwarzania bodźców. Są takie osoby, które na przykład, nie wiem, rośnie im pobudzenie, potrzebują na przykład dostać bardzo dużo bodźców i one dopiero jakby ten poziom pobudzenia, gotowości do jakby poruszenia się, nie zrobienia czegoś, dopiero to jest ten moment. A są takie, którym wystarczy, nie, moment i one są już gotowe, nie? I to też jest spektrum. To nie jest tak, że są osoby albo takie, albo takie, nie? Tylko zawsze znajdujemy się gdzieś pomiędzy dwiema skrajnościami.
A w takim razie, co ty byś nazwała nadwrażliwością? Jest w psychologii takie coś, takie pojęcie jak nadwrażliwość istnieje?
Znaczy, to jest trochę tak, jak rozmawiamy o skali bólu. Nie? Jest w medycynie coś takiego jak skala bólu, doświadczania bólu od skali 1 do 10. No i wiesz, i na przykład mówi się o nadwrażliwości na ból, nie? Natomiast no kurczę, każdy z nas doświadcza bólu w bardzo indywidualny sposób i to znaczy, że, przepraszam, kiedy mówimy o nadwrażliwości, to znaczy, że coś jest nadmiarowe, nie? Jakby czegoś było za dużo, już budzi to jakieś negatywne skojarzenia, nie? No, wyobrażasz sobie powiedzieć komuś, że jest jakby, nie wiem, nadwrażliwy na ból, no on go odczuwa w taki, a nie inny sposób, nie? Oczywiście, że są tego typu przypadki, że osoby mają tak wielką wrażliwość na ból, że w ogóle funkcjonowanie w świecie zaczyna być dla nich trudne. Natomiast no, i ewentualnie to jest ten moment, kiedy możemy mówić o nadwrażliwości, w tym momencie, kiedy tej osobie robi to krzywdę, robi to, jej sprawia dyskomfort, ale moim zdaniem stawianie jakiejś, wiesz, jednej granicy, że nie wiem, jak ktoś doświadcza bólu na 7, to jest jeszcze okej, ale jak doświadcza już na 8, to to już jest wrażliwość, jakby nadwrażliwość, bo komuś Ktoś może, wiesz, no żyć z tym, że ma bardzo dużą wrażliwość na ból. Ja mam dużą wrażliwość na ból, ogromną. I jakby no żyję z tym, nie? Po prostu, tak mam.
A ja właśnie zaskakujące to jest, bo ja z kolei mam, przynajmniej moja dentystka tak mi mówi, że mam wysoki próg bólu, no nie?
No o.
A jednocześnie jestem niby wysoko wrażliwa, czy nie niby?
I zobacz, no tak, i zobacz, i to jest ten moment, w którym wchodzimy na różnice indywidualne, nie?
Tak.
Że ty masz dużą tolerancję na ból, ja mam małą, nie? I w tym momencie co? Która z nas nie jest wysoko wrażliwa? Nie? Wiecie, to nie jest, słuchajcie, zero-jedynkowe. Człowiek jest strasznie skomplikowany i każdy moment, który my próbujemy uchwycić tak strasznie, całe spektrum naszego funkcjonowania, czy to mówimy o wrażliwości, czy nie wiem, o naszym gender, czy o naszej seksualności, czy o jakimkolwiek naszym sposobie doświadczania świata, naszej osobowości, nie? To wiesz, to jest bardzo, bardzo skomplikowane i każdy moment, w którym zaczynają się tworzyć jakieś podziały, tu tak, a tu nie, no to jest sztuczne, bo my się tak bardzo różnimy między sobą i jesteśmy tak skomplikowanymi strukturami, po prostu.
Słyszałam taki głos też krytyczny wobec w ogóle teorii wysokiej wrażliwości, który zwrócił uwagę na dla mnie ciekawy aspekt, że mówienie o wysokiej wrażliwości i że to jest właśnie jakaś wyższa wrażliwość może jakoś wywoływać jakieś narcystyczne kawałki w nas, bo poczujemy się lepsi, że my to jesteśmy wysoko wrażliwi. Jakby czy widzisz takie zagrożenia?
Znaczy wiesz, ja myślę, że każda cecha, którą my będziemy do niej dopisywać taką wartość, że każda cecha, której nadamy taką etykietkę, że to jest fajniejsze, lepsze, nie wiem, ważniejsze, jakkolwiek bardziej, nie? Jakby tworzy takie ryzyko właśnie pójścia właśnie w takie narcystyczne kawałki, czyli, no bo o czym jest narcyzm? A narcyzm tak naprawdę jest o nieakceptowaniu siebie, nie? O tym, że mówi się, nie, że narcyzi, to jakby tak jak z tego mitu, że narcyz kocha siebie. Guzik prawda, narcyzm nie kocha siebie, on kocha swoje wyobrażenie o sobie. W związku z tym, jeśli my mamy takie, o ja jestem wysoko wrażliwa i to jest ta część tej mojej persony, tego mojego, tego takiego fajnego ja, nie, które ja chcę pokazywać światu, a na przykład są takie kawałki, w których nie jesteś, jakby no, nie ruszają cię rzeczy, nie jesteś wrażliwa, ale nie, tego nie będę pokazywać, ja tego nie akceptuję. Nie akceptuję na przykład swojego braku niewrażliwości. Nie? Więc to tworzy narcyzm. Narcyzm jest każdym kawałkiem, w którym my pokazujemy, chcemy jest coś, co akceptujemy i co chętnie pokazujemy światu i mamy coś, co chowamy, ponieważ my tego nie lubimy, najchętniej byśmy się tego pozbyli, nie? To już jest narcyzm i każdy z nas go ma. Każdy z nas ma w sobie coś takiego, czego nie lubi, nie akceptuje, wolałby nie mieć, nie? Jakby się dało tak skalpelem wyciąć i wyrzucić, to byłoby fajnie.
Ale się nie da.
Ale to jest super, co powiedziałaś, ciekawe też, że możemy być jednocześnie i wrażliwi, i niewrażliwi, no nie?
Oczywiście, że tak.
Tak jak możemy być, no już w cudzysłowie, niedobrzy i źli. I tak naprawdę jesteśmy, zawsze.
Ależ oczywiście, że tak, bo zobacz, bo to jest cecha, nie? Wrażliwość jest cechą. I tak naprawdę jak powiesz, jakąkolwiek wybierzesz, tak jak mówisz, nie wiem, no dobro, zło to już jest jakieś wartościowanie, ale na przykład, nie wiem, niech będzie ta odwaga, że są takie sytuacje, w których na przykład ja będę bardzo odważna i będę w stanie zareagować w taki sposób, który uznalibyśmy za odważny, ale na przykład to nie znaczy, że nie znaczy od razu, że nie wiem, zawsze jestem odważna, bo na przykład są takie sytuacje, kiedy jestem, nie wiem, przestraszona, speszona, tak, trema totalnie przed tym nagraniem, nie? I wiecie, i to jest, bo ludzie są różni. My mamy straszne takie bardzo lubimy być jacyś, nie? I strasznie lubimy te listy na swój temat. Jestem taka, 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 a tak naprawdę każdy z nas jest różny. Każdy z nas ma potencjał, żeby być odważnym albo tchórzliwym, bo wszystko zależy od sytuacji. Są takie sytuacje, kiedy, no nie wiem, potrzebuję się wycofać, nie jestem w stanie zachować się odważnie. A są takie, gdzie po prostu, nie wiem, na przykład, nie wiem, ktoś by robił krzywdę moim dzieciom. Kurde, sorry, nie, z pazurami po prostu, będę mordować.
Oprócz teorii o wysokiej wrażliwości, właśnie Elaine and Aron, jest jeszcze teoria o wrażliwości Brené Brown.
Mhm. Ta vulnerability.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I to jest jakby, jak ja czytałam czy słuchałam Brené Brown na Netflixie, w ogóle ten jej wykład jest w ogóle mistrzowski, to dla mnie to było o potencjale wrażliwości, który tak naprawdę w sobie ma każdy człowiek i można nad nim pracować.
Mhm.
Można pracować nad wrażliwością.
Wiesz co, no można, nie? No pytanie, co my chcemy zrobić, nie? I z jakiego pułapu wychodzimy? No bo najpierw trzeba byłoby sprawdzić, z jakiego my w ogóle wychodzimy poziomu, jaka jest nasza wrażliwość, czy ona jest na przykład na niskim poziomie. Ja mówię o tym takim bazowym poziomie doświadczenia, kiedy rozmawiamy o naszej biologii, tak? Ponieważ my no, mamy te ograniczenia biologiczne, nie uciekniemy od tego. I możemy zobaczyć, od jakiego poziomu wychodzimy, a potem pytanie, nie? Na przykład jeżeli jesteśmy osobami o niskiej wrażliwości, no to czy na przykład chcemy, potrzebujemy na przykład, nie wiem, zwiększać swoją wrażliwość, rozwijać ją, no bo nasz mózg jest plastyczny do pewnego stopnia. My jesteśmy w stanie się tego nauczyć, to nawet na tym poziomie, że po prostu zmieniają się połączenia nerwowe w mózgu. Natomiast oczywiście to jest do pewnego stopnia. To nie jest tak, że osoba przeskoczy z jednego końca kontinuum na drugi, nie? To jest zawsze jakieś przesunięcie, ale to przesunięcie zawsze jest możliwe, nie?
I takie, jak ona proponuje akceptowanie swoich porażek i też jakby nie kierowanie się wstydem w życiu, bo o tym jest właśnie dużo w tej teorii.
Mhm.
Jakby to także jest chyba jednocześnie o odwadze i o wrażliwości.
Przede wszystkim o akceptacji tak naprawdę. Wiecie, no to nie mamy, żadne z nas nie ma wpływu na to, z jakim układem nerwowym przychodzi na świat. A nasza biologia, chcemy, nie chcemy, determinuje bardzo dużo rzeczy w naszym funkcjonowaniu i w miarę rozwoju neuronauki okazuje się, że coraz więcej i więcej. Że my jesteśmy takimi, to się mówi human animal, nie? Czy takimi zwierzętami, no jesteśmy dalej, jest w nas ten aspekt zwierzęcy, my od niego nie uciekniemy. Oczywiście jest wszystko to, co jest ludzkie, takie właśnie z tych wartości humanistycznych, ale to jest nabudowane na biologii, od której my nie uciekniemy.
Chciałam Cię jeszcze zapytać o to, co Ty myślisz o tych wszystkich testach na wysoką wrażliwość, które są w internecie. Jakby po co one są, co to daje i czy Ty myślisz, że warto taki test wypełnić?
Wiesz co, no ja myślę, że na pewno warto zrobić ten test, który jest na stronie na przykład Aron, nie? Autorki w ogóle tej koncepcji o wysokiej wrażliwości, no bo to jest jakaś wskazówka, to jest jak z wszystkimi testami w internecie, to nie jest, znaczy ten test cały czas z tego, co zrozumiałam, jest w trakcie standaryzacji. On jest, cały czas są przeprowadzane badania w różnych krajach i on jest, jakby jest praca nad standaryzacja, to jest taki proces, w którym próbuje się znaleźć taki rodzaj pytań, który w miarę będzie pasował do wszystkich ludzi, niezależnie od kultur czy od regionu świata, względnie dostosowuje się dany test do danego obszaru i do danej kultury, nie? Bo to jakby jedno albo drugie. Ale no, ja myślę, że to jest tak, że warto to zrobić chociażby po to, żeby wiedzieć, nie? Że jeżeli nam wychodzi jakaś tam liczba punktów, która sugeruje na przykład, że moglibyśmy mieć tą wysoką wrażliwość, no to to jest tak naprawdę tylko na naszą korzyść, bo jest to kolejne, bo słuchajcie, no buduje to naszą świadomość. Wszystko, co buduje naszą świadomość, jest z korzyścią, bo im mamy większą świadomość, tym mamy większą możliwość zmiany i zrobienia czegoś dla swojego dobra, dla korzyści swojej, naszych bliskich, przyjaciół, otoczenia, nie? Więc dlaczego nie? Jak to są, zwłaszcza jakie to są testy, no tam na przykład, nie na tej stronie.
Tym bardziej, że żyjemy w takim świecie, który w ogóle jest bardzo przytłaczający dla wszystkich nas i tak jak mówi się, że wysoka wrażliwość jest bardzo właśnie o tej wrażliwości na bodźce, na dźwięki, ale też na emocje, które są ludzi wokół nas, nawet takie, których niedosłownie wyrażają, to nie znaczy, że jest grupa osób, która to magicznie wyczuwa i reszta świata nie ma w ogóle nie ma żadnego do tego dostępu, nie?
Tak, tak, tak. O tak, to jest tak. No nie, nie. Ale absolutnie, to w ogóle nie ma nic wspólnego z magią. To jest wszystko, to jest, słuchajcie, to jest wszystko biologia.
Tak, tak.
My jesteśmy istotami społecznymi i my jesteśmy tak uwarunkowani, że my musimy czytać innych ludzi, ponieważ nasz gatunek nie byłby w stanie przetrwać, nie byłby w stanie zbudować cywilizacji, gdybyśmy my ze sobą nie współpracowali, a współpraca wymaga w tym momencie umiejętności wejścia w kooperację. Kooperacja wymaga przede wszystkim czytania, czy ten człowiek Jest dla nas zagrożeniem, czy nie jest zagrożeniem. I to wbrew pozorom nie jest tak, że jak wiecie, w tej teorii neuronów lustrzanych, że to jest tylko czytanie z twarzy. Wbrew pozorom my dużo szybciej reagujemy na czyjąś postawę ciała, niż na to, co się dzieje na twarzy. My możemy kogoś nie widzieć, ktoś stoi do nas tyłem, ale się zepnie i wszyscy są po prostu, wiecie, gotowi do ucieczki. Bo to jest tak atawistyczny mechanizm obronny. My tak szybko na siebie reagujemy i to jest w zasadzie często poza w ogóle świadomością. Natomiast osoby wysoko wrażliwe często na to reagują bardziej, bo są bardziej wyczulone. O tym to jest.
Mówimy o spektrum, ale czy można nie mieć w ogóle wrażliwości w takim razie?
No wiesz, no jak są, jak tak mówię, no są to dwa końce
Jest nadwrażliwość jakaś już, która przeszkadza w życiu i jest brak.
w funkcjonowaniu. Tak, no jakby każdy kij ma dwa końce. Oczywiście, że są takie osoby, które są pozbawione, na przykład, nie wiem, mają bardzo, bardzo wysoką tolerancję na ból, powiedzmy są w stanie przetwarzać bardzo ograniczoną ilość bodźców, są takie, które nie posiadają empatii. I rozmawiamy tutaj o osobach takich, no już takich socjopatycznych, nie? Które nie są w stanie po prostu zarejestrować tego, że na przykład nie, że ten drugi człowiek cierpi, że oni robią mu w jakiś sposób krzywdę, jakby to w ogóle nie przechodzi, nie? Te informacje nie przepływają.
Kończymy, ale nie zostawiamy Was z niczym, dlatego że Agnieszka napisała e-booka o tym, jak wspierać.
Wspierać, by naprawdę pomóc. A czemu on się pojawia w ogóle w temacie wysokiej wrażliwości? Ponieważ osoby wysoko wrażliwe mają szczególnie przez to, że my, może mogę powiedzieć my, mamy bardzo dużo w sobie empatii i takiej właśnie wrażliwości na ten klimat emocjonalny, na to, co się dzieje z innymi ludźmi i to są osoby wysoko wrażliwe często mają taką jakby taką potrzebę pomagania, nie? Że to są ci, do których się przychodzi i się zwierza, to są ci, którzy szybciej się ruszą, żeby komuś pomóc, wyciągać go z tych dołków, kryzysów i to bywa niesamowicie obciążające. Nie? To jest potem ogrom takiego właśnie poczucia obciążenia, że to potem trzeba odreagować, jest takie poczucie, że za dużo bodźców, że potem się żyje czyimiś kłopotami. No i e-book o tym, jak wspierać, by naprawdę pomóc, jest o takim mądrym wspieraniu, takim skutecznym, które pozwala nie robić krzywdy sobie i nie robić krzywdy drugiej osobie.
O, super. Od połowy czerwca będzie dostępny.
14 czerwca będzie premiera, będzie można go kupić. Na razie
A już teraz możecie się zapisywać na listę dla wszystkich chętnych, tak żeby go nie przegapić.
tak, dla osób zainteresowanych, gdzie pójdzie informacja, że już jest sprzedaż i można go kupić.
Super, bardzo Ci dziękuję za naszą rozmowę.
Też Ci bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dużo się dowiedziałam, mam nadzieję, że Wy też. Podzielcie się w komentarzach swoimi wrażeniami i tym może, co Was w wysokiej wrażliwości zastanawia, a może macie jakieś wątpliwości do tej teorii.
Też będę zaglądać do komentarzy, będę odpowiadać.
O, super, będziemy odpowiadać razem. Do zobaczenia niebawem i jeszcze raz polecam Wam na Instagramie Obrazkoterapię.
No.
Cześć!
Dziękuję bardzo. Cześć!